Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie na kanale Guma Play the Game. Ja jestem Guma. Idziemy dalej z giereczką Top Eleven. Yy, a więc tak, ja mecz już miałem, zapomniałem sobie go, czy nagrywać, nagrywałem. Niby wiedziałem, że się nagrywa, a się nie nagrywało. I do tego, nie? I ja wygrałem. I teraz tak, yy, skład zrobiłem sobie taki. O, kupiłem tych wszystkich gości. dziewięćdziesiąt jeden procent mamy. No i tych tokenów sobie przy, przyznaję się, dokupiłem, bo tych siedemdziesiąt, co dałem na początek, to jest bardzo mało. Dawniej było sto dwadzieścia. To jeszcze można z tego coś było zrobić, uklecić, a tak to z siedemdziesiąt to malutko, więc sobie dokupiłem z, z, z dwieście, nie? <clears throat> dwieście tych tokenów sobie kupiłem. No i co? No i se ulepszy, no i se ulepszyłem elegancko skład. Tu mamy transfery, negocjacje mamy też, scouting, auction, auction, ale to no ak-, akcja, ak-, aukcja i ten. No i tu możecie sobie walczyć o tych najlepszych gwiazdkowych, ale nie do końca tak jest, że tacy, tacy, te ci, co mają najwięcej gwiazdek, są najlepsi, bo można zrobić sobie tak, że, że tutaj szukacie ten, co ma najmniej gwiazdek, osiemnastolatka. Patrzycie na skills. On tu ma, widzicie, białe i szare, niskie już. I jak będzie miał dwadzieścia, tylko musicie awansować w lidze. Jak będzie miał dwadzieścia jeden, to to mu wszystko w, o, o, spada, nie? Spada mu to wszystko elegancko. I ten. I te szare i białe, to są białe, to są szare. I, i jak to wszystko spadnie na tam, jak na mniej, na, i było, żeby było jak najmniej, wtedy za te zielone y, apteczki, które można zbierać oglądając wideo, ale tutaj się nie, widzę, że nie da, nie ma wideo oglądania, tylko trzeba kupować. Na Androidzie jest inaczej, można oglądać sobie te wideo i zbierać sobie te zielone. No i takich tak z trzech gości sobie jak zrobicie to z tego, z y, treningami. Treningi robicie indywidualnie, na przykład defensywa, D C K, każdy, każdy, każdy gościu, na przykład goalkeeper, całkiem inne są treningi do D L A, D L inne, D C C, D D C, to jest ten sam, D R jest inne, D M C są inne treningi, M L, M C, M R, S T i tak dalej, i tak dalej, nie? Macie, mamy inne te, inne treningi, indywidu-, robimy indywidualne treningi, nie? Na przykład dla obrońcy, nie?
Jak będziecie mieć młodego, no to gdzie te treningi? Tutaj. Robicie select players, nie? Na przykład dajecie D C K, tylko młodziutkiego, tego dwadzieścia jeden lat jak będzie miał, nie? No i select players i na razie mam tutaj, aj. I tutaj select drills i dajecie mu ten pass and go, czyli pyk, pyk, pyk i pyk. I tak aż, aż będziemy level osiem, level siedem. Te levele się, te levele się odblokowują, jak robimy treningi, nie? Na razie mam który level? Siódmy. I co jeszcze? Tu mamy młodą akademię, tu mamy kalendarz. Następny mecz jutro trzynasta dwadzieścia. Tu mamy pucha, lig, ligę, na razie liga a jeszcze się nie, za, nie, nie, zaczęła, nie, za, nie zaczęła, ale, ale w necie zacznie. Tu mamy cup. Aha, to był super, super puchar, to był cztery zero, co wygrałem. Tu mamy, y, aha, tu mamy ten meczyk. I tu mamy ten meczyk, co, co mm, przegraliśmy, nie? Czy no tu my przegrali, ja wygrałem ten mecz. I teraz idziemy dalej, nie? Więc play now. Kończy, do, dojdziemy tam do końca, nie? Mhm, poczekamy, aż mecz wystartuje, no i dobra. Na razie na początek dam nie defensywę, tylko pomoc. I aha, tactics. Mam ataki, mixing short, dobra, high, normal, dobra, dobra. Mam ataki, atak, at, e, ofensywa, mieszane, krótkie, kontratak włączony, wysoki pressing, normal, e, odbiór, man to man, czyli indywidualny ten krycie i offside trap włączone. Tak mam na razie, tak mam ustawione.
A dla, dla mocniejszych gości, na przykład będę miał gościa, co tam będzie miał z dwadzieścia, z dwadzieścia procent mocniejszy będzie, to tu ustawiamy sobie, przynajmniej ja tak robię zawsze, hard defensywa, tutaj krótkie, tutaj mixed i przez środek. Nie, tu mixed, tu krótkie, a tu przez środek, czyli through the middle, nie? Tutaj damy, tu, tu zostawiamy tak jak jest, tutaj zostawiamy tak jak jest. Opadł gol. No, ten, kto strzelił? Fernandez. Dobra, i teraz damy jeszcze atak. Polecenie ataku. O, ma, uwaga? A nie, odebrał mu piłę. O, koniec pierwszej połowy. jeden zero. Na razie. A supek, kurczę. No przechwyt, uwaga. I pyk, i gol. Ramos. Dobra, to tu już tutaj dwa zero, to możemy condition, żeby nie wsiadała. I trzy, La Costa. El Costa, Acosta. O, leci, leci. A, supek. Dobra, pobawmy się może taktyką. Tu też wezmę mixed. O i proszę, gol. Martins. cztery zero. Elegancko.
Dobra. A to jeszcze chwilka. Dobra, tutaj już kondycja, zajmę kondycję, żeby nam nie spadała. Bronić nie mamy czego, także... O, proszę bardzo, mają kon-, ale nie, bramkarz wyszedł i nie ma bramy. No i koniec, dziewięćdziesiąta minuta będzie koniec. Ale jeszcze akcja idzie o, przeciwnika, ale nie, nic z tego. No i koniec cztery zero, nie? <clears throat> Dobra. Więc mamy to zaliczone. Klem. I tu, tu S C Parisiense. Dobra, to też play now. S C Parisin, Pary, Parisiens. No i dobra. Zaraz meczek wystartuje, to od razu od razu dajemy tak. Pomocnicy. A już gol. Lebozo. Ale uwaga, akcja przeciwnika, ale dobra, wybita piłka. Samiec, o kurde, Kolendin, żółta kartka. Strzał, brama, Fernandez. dwa zero. Asysta Ramosa. Dobra, teraz akcja przeciwnika. Podanie. O, offside.
O, uwaga, strzał. Mamy wrzut wolny i strzał. I bęk, i siadło. Piękny gol z rzutu wolnego. El Acosta. Dobra, tutaj damy... A spokojnie, to już możemy odpoczywać. dwadzieścia minut, trzy gole. Piękny, piękny ten. Piękny scenariusz. O, proszę, strzeli nam go. A nie, my, cztery. Fernandez. <laughs> My, pomyliło mi się, on ma niebieskie przecież. Ja mam, ja mam takie bor, e, bordowe, brązowe, czerwone. <laughs> Nie wiem. Dobra, jedziemy, dobra, on ma akcję strzela, ale wybronione. I ten Fernandez już ma, widzicie, notę dziewięć dziewięć było. Ile on strzelił goli? Dwa. A i asystę miał jeszcze, no dobra. Jeszcze jak będzie miał asystę jakoś obok gola strzeli, to będzie miał notę dziesięć. Ramos, o i poprawka. I trzy, pięć. No i pierwsza połowa pięć zero. To tego yy, tego defensyw, te, aj, formacja. Tego D C K ja bym zmienił. O kurwa, nie mam żadnego tutaj w tym. O, ale jaja. Ale mam D M C K, więc możemy tak zrobić. Tu. A tego tu. I kro. Nie mam żadnego D C K na, na ławce. Muszę dać na ławkę jakiegoś D C K. D C K, kurde. D L K, D R K, dobra. Dobra, ee, mecz. Mecz, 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 mecz. Ale dobra, dajemy na razie ten, żeby nie tracili kondycji. Ciao. Omija i sześć. Pięknie. Mam heal-off. To widzicie, i finał to jest łatwiejszy, najłatwiejszy z tych, co ten. Szedłem do, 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 do tego, nie? Z tamtymi miałem problemy, co wygrywałem, ale takie dwa zero, dwa jeden, nie? A tu w finale, kurde, jest tak jakby najłatwiejszy koleś. Chociaż jest najmocniejszy, nie? W procentach.
Dobra, a siedemdziesiąta minuta. O, przechwyt? Będzie przechwyt, dobra, rozegranie do Padina. Padin do Pawlowicza. Pawlowicz dośrodkowanie, ale wybita piła. Dobra, akcja przeciwnika. Polgę. Będzie wrzucał. Na bank. I tutaj wybi wybija. Wybijamy piłę, dobra. Tutaj damy defensywę, chociaż... No, nie musi, dobra, ale dajmy defensywę, żeby się bronili. Bo widzę, że cisną. Polgę, Ferrero, Rico. I będzie wrzucał. Ale wybita piła. O, Rico. O, idzie, idzie przechwyt. Martins. Do Fernandeza. Jankowski strzela, ale strzał zablokowany. I Pawlowicz do Martinsa i Acosta strzał i siedem. Bang, bang, bang. siedem zero. Na kolanach, na kolanach. I jeszcze rzut rożny. O, teraz my rzut rożny i pek, tak się to robi. Ramos, pięknie, osiem. I koniec. Na razie dotychczas największa moja wygrana. I Klem. Elegancko. I top eleven, congratulations, nie? To mi się podobało, nie? I coś dostaliśmy jakoś tą. Jakoś tutaj mi coś dostali. Tu mamy dominacja, aha. pięć plus, czyli no, no to dobra. Co ja tu jeszcze chciałem zrobić takiego? Mój klub. To jest to. Gdzie to, gdzie to było? Tu, tu chyba też nie. Puchary, puchary, puchary. To finanse, to jest stadion, to jest community, to jest sklep. Mm. Eventy, puchary, puchary, menadżer, to jest J Akademii, transfery, trening, skład, skład. To powinno być w, w składzie gdzieś. Ej, kurde, nie, nie wiem gdzie to się, gdzie to było.
A, czekajcie, tu. O, tutaj. A więc tak, ten La Costa, a Costa będzie tak, że wykonywał rzuty karne i rzuty wolne. Choć, o, choć on ma tutaj, widzicie, yy, rzuty rożne, ale on dobrze, ten, ten rozgrywający, to damy tutaj tego. Może ten Mom, Momchinkow z drugiej strony nie wrzuca. Chociaż powinien wrzucać ten, ale dobra, to resztę tak. Pawlowicz, Koledin, Milosewicz, Milosewicz i Padin, nie? Dobra. I tu możemy sobie zrobić tak. Yy... Gdzie to było? Dobra. Statystyki, personal trainer. Tu możecie też o tak zrobić, nie? Tylko dwa tysiące tokenów, nie? <laughs> dwa tysiące tokenów to jest kurwa kasiora, kasiory, ale są tacy ludzie, co mają na to kasiorę i se robią takich piłkarzy, kurde, o, i, i kupuje, nie? Sobie te, te, nie? Dobra, kontrakt. A dobra, tutaj nic takiego nie mamy. Tu możemy dos-, dodać mu dodatkową pozycję A M C, A M L, A M R na przykład, bo tutaj jest P C Ma. Dobra, i tu możemy sobie zrobić tak. Możemy mu tutaj nadać, tak więc tak. Ja mu tu daję tak. dwadzieścia dwa. Imię e, będzie Guma, ale to małymi nie chcę, tylko dużymi. Guma. Last name G P T G i to on tu będzie, zmienimy mu też, yy, o kurde, to strasznie pomalutku idzie, widzę.
Ajajajaj. A niech zostanie ta Argentyna. Nie, Messi jest z Argentyny to. <laughs> Dobra. I tu jeszcze zrobimy kogoś, na pas-, to ja zrobię G P tego. O, siebie jako kapitana. No i tu mamy elegancko wszystko, nie? Zrobione. No. I jutro przed meczem, trzynasta dwadzieścia, zrobimy kolejny odcinek przed meczem. I zrobimy treningi. No i na razie tyle. Na razie tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału, łapki w górę. Siema, na razie. Pozdro.